Bardzo, bardzo fajna książka.
Lakiery takie, zobaczcie.
One mi normalnie dupy dotknęły.
Także tak to wygląda moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie.
Taka mała, widzicie tutaj organizacja szafy.
No moi drodzy, tak trochę do Was z przyszłości, bo tak naprawdę już zaraz jedziemy na wakacje za kilka godzin. Tak więc Wam tutaj pokazuję przesyłkę, którą ostatnio dostałam od Madam Glam. Już ja raz kiedyś z niej współpracowałam i teraz po prostu mi przysłali lakiery. I wybrałam sobie lakiery takie, zobaczcie. Tutaj mamy taki przepiękny Baby Blue. I to jest kolor Blue Jay. Taką wygląda, to jest oczywiście taka zwykła hybryda. Z acetonem możecie śmiało ściągnąć. Ogólnie te lakiery mają super konsystencję, bo one nie są lejące, ale też nie są gęste, także nie pracuje się nimi jak gęstymi bazami, tylko pracuje się nimi jak takimi fajnymi super hybrydami. No i pamiętajmy tutaj, że one mają super, super skład. Są, o, nawet widać, są jak widzicie tutaj wegańskie, są pozbawione 21 szkodliwych składników, czyli tych takich najgorszych, najgorszych składników, które są w lakierach. Są oczywiście też HEMA free, to jest bardzo ostatnio popularne, a nie wiem, czy kojarzycie, że oni robią to już od bardzo, bardzo dawna. Tutaj kolejny kolor to jest taki pastelowy, przepiękny fiolet. I to jest, moi drodzy, Persian Sea, czyli Morze Perskie. I właśnie teraz się zastanawiam, jakim kolorem pomalować. Pastelowy, purpurowy, może w ten sposób. Później kolejny to jest taki biały. Bardzo często dziewczyny chcą mieć też białe albo bardzo jasne paznokcie. I to jest taki kolor, ja bym powiedziała, to jest napisane honeycomb, czyli taki jak plaster miodu, ale ja bym powiedziała, że to jest taki, że bananowy w sumie nie, no chyba, że taki bardzo, bardzo niedojrzały banan. I super też jest ten kolor. Oczywiście tak samo wegański. Patrzcie. I patrzcie na tą konsystencję w ogóle. Patrzcie na ten pędzelek, idealny, krótki, nie jest długi, bardzo, bardzo fajnie się nim maluje. I ostatni <clears throat> to jest top coat. I jak widzicie, to jest taki top coat, on się nazywa Ocean Pearl, czyli perła oceanu. I to jest top coat, który dajecie jako ostatni i to jest top coat, na który już później oczywiście nie musicie nic innego nakładać. I zobaczcie, jakie on ma tutaj najróżniejsze, najróżniejsze drobinki. Czy Wy to widzicie? I to jest top coat bez przecierania. Co wyczaruję, to Wam na pewno pokażę. W każdym bądź razie z moim kodem zniżkowym Jolka35 macie 35% zniżki. Na dole też macie link, który od razu tą zniżkę aktywuje. Ale jeszcze muszę Wam przypomnieć, że jeśli się zdecydujecie coś kupić, no to kupujcie to pod opcją Pay As You Go, żeby po prostu Was nie zaliczało do abonamentu i jakichś tam stałych zniżek. Także tak polecam i ja myślę, że ja się będę u nich zaopatrywała, powiem Wam szczerze, jeśli chodzi o lakiery hybrydowe do paznokci, do mojego mini studio. Teraz daję Was trochę do przyszłości, a później Wam pokażę, co wyczarowałam.
Czas, moi drodzy, na kolejną kawę. Jak się nie mylę, to już jest trzecia dzisiaj. A tutaj Wam bym chciała pokazać. Pamiętacie te moje wszystkie herbaty? Chociaż gdzieś mi zaginął materiał, co nagrywałam, nie wiem, gdzie się podział. Coś dzisiaj doszło. Zobaczcie, kupiłam takie pudełko na herbaty z Amazona. Zobaczymy, czy ono będzie dobre. I ogólnie to je wymieniałam, bo ostatnie to jest niestety pleksa.
Przyszła połamana, także wczoraj przyszła i dzisiaj przyszło już zastąpienie, także tamtą Radek wziął i odesłał. A tą zaraz tutaj mam nadzieję przeładować te wszystkie herbaty. Widzę, że te torebki nie na wszystkie, te przegródki nie na wszystkie torebki będą dobre. Na przykład puka będzie ok, ale na przykład, zobaczcie, mam tutaj takie duże torebki Big Active. One są naprawdę duże, to są takie dwie półki, także to będzie musiało dalej, przypuszczam, stać w ten sposób tutaj na półce. A chcę zabrać stąd te książki, bo jednak nie chcę książek w kuchni, boję się, że wiecie, że to się zaraz jakoś obtuści i nie będzie fajne do umycia. Także te herbatki zrobię i postawię tam na górę. Tak więc dobra, tak to wygląda. Zobaczcie, wygląda całkiem fajnie. Mam nadzieję, że też tak się będzie prezentowało, jak otworzę. Bo mówię, tam to już Radek wysłał. Tam centralnie pleksa była pęknięta. Wiecie co, ja chyba muszę zatrzymać to. Ja nie chcę, żeby to się ze mną odwracało. Dajcie znać, co wolicie. Jak się odwraca, czy jak się nie odwraca. Jak jestem w kadrze, no to po co? To kosztowało 30 coś funtów. Kurde, no nie jest to jakość jakaś świetna. Ale na to, co jest, powinno być ok. Czekajcie, patrzcie, tutaj jakiś klej. Nie mów mi, że to teraz mi odleci. Był jakiś klej, odkleiłam to i ta szybka się przesunęła. No ale zobaczmy. No tu jest podrapane tu. Patrzcie. Widzicie? Czekajcie, to przemyję troszkę i już do Was wracam. Z BioActive. Nie wejdzie na pewno. Chyba żebym jej po prostu tak składała. No to wtedy ok, to wtedy wejdzie. To tak zrobię. Złożę je po prostu, wiecie. Mój Radek to już dostaje wam, nie powiem czego, z tymi moimi herbatami. Nienawidzi, jak te herbaty się wszędzie walają. A ja mam taki okres, że ja kupuję sobie herbat, że miała na jakiś czas i później jak je wypijam, to znowu sobie robię taki większy zapas. Chociaż ostatnio to te Radek mi wszystkie kupił na raz. Nie potrzebowałam tyle, ale miałam właśnie jakąś taką chęć na ziołowe. No i zaczęła się wtedy też, to się zaczęło, co teraz słyszycie. No i kupił mi takich dosyć sporo, już Wam gdzieś nagrywałam, że właśnie się dowiedziałam, że szałwia jest na choroby gardła i takie pierdoły. Także z tymi będzie problem, bo one nie mają żadnego opakowania na zewnątrz. Także przypuszczam, że po prostu wytnę ten kawałek, gdzie jest napisane szałwia i to mi będzie leżało na wierzchu. Standardowe torebki, można powiedzieć, no te będą idealne. Też tak trochę na ściskane trochę są, ale spoko. No i powiem Wam, że tutaj chyba myślę, że mi wejdzie śmiało paczka. Wytnę tylko ten kawałeczek.
Teraz będę mogła te rzeczy poskładać i wyrzucić. Czy powinnam sobie zostawić, co jest na co? Nie, ja nie piję ich tak, żeby się nimi leczyć w sumie. Czy zostawić, jak myślicie? Jak słyszycie taki głos w tle, no to ja oczywiście oglądam jakieś morderstwa i te rzeczy. Mój Radek się ze mnie tak śmieje, bo ja nie lubię takich kubkowatych rzeczy, bo mnie denerwują, a relaksuję się właśnie przy morderstwach. Gdzieś ostatnio chyba Wam to mówiłam już. Gdzieś ostatnio właśnie stwierdzili, że osoby, które lubią oglądać i relaksują się przy takich rzeczach właśnie o morderstwach, to tacy trochę psychopaci. Dobra, mamy tutaj kolejne. To jest morwa. Zobaczymy. Korzystnie wpływa na metabolizm cukrów w organizmie, sprzyja utrzymaniu prawidłowego poziomu glukozy we krwi. Także spoko, wytnę sobie to, bo tego nie zapamiętam. Malwa chyba głównie się zajmuje, jak się nie mylę, właśnie ziołowymi herbatami. Wiem, że jak dobrze pamiętam, to chyba mieliśmy w sklepie też owocowe herbaty tej marki, ale owocowe były paskudne. Te z kolei mi nawet smakują. Czy to jest eko, czy nie eko, bo nic nie jest napisane, no ale dobra. Później co tutaj mamy? Lipę. I lipa, moi drodzy, wspomaga funkcjonowanie układu oddechowego i jej też dużo teraz piłam. No, myślę, że dużo lepiej to będzie wyglądało niż w pudełkach. Jakie macie swoje ulubione herbatki? Czy macie wywalone na herbatki tak naprawdę? Bo dużo ludzi wiem, że ma wywalone. A ja tutaj, wiecie, ekscytuję się herbatami. Czy może się nie ekscytuję, ale rozmawiam. Pokrzywa tu już od miesięcy piję, jak nie lat. Wspomaga wydalniczą funkcję nerek, przez co ułatwia wydalanie wody z organizmu. Korzystnie wpływa na prawidłowe funkcjonowanie układu krążenia. Wspiera działanie układu odpornościowego, przyczynia się do prawidłowego funkcjonowania mięśni i stawów. Ale oczywiście musicie pamiętać, że tutaj nawet jest chyba napisane na którejś z tych herbatek. Zioła działają wtedy, kiedy pijecie minimalnie dwie takie torebki dziennie. Dziurawiec. I to też właśnie było kupione teraz, bo to wspomaga trawienie, wspiera pracę układu oddechowego i dolnych dróg moczowych. Zobaczcie, jakie połączenie. Tutaj i tutaj. Wpływa pozytywnie na nastrój i samopoczucie, wspiera relaks i zdrowy sen. I dziurawiec powiem Wam, że lubię. Ogólnie ja lubię wszystkie herbaty. One nie są wybitnie przepyszne w smaku, ale ja już Wam mówiłam, ja mam w głowie tak, że jeżeli wiem, że coś jest dla mnie dobre, to mi to automatycznie smakuje. Tak właśnie mam i tego się trzymam. I półka, zobaczcie, jest idealna, bo jest w takich torebeczkach jednorazowych. Czy to mi się zmieści?
No powiem Wam tak mocno na styk. I tu jest melisa. I melisę też stosuję od lat. Ostatnio właśnie jedną skończyłam. Rumianek jak na razie zostawiam na zewnątrz, bo tak jak ja mówię, ja jestem uczulona na rumianek, muszę sobie ogólnie, kiedyś byłam uczulona, nie wiem czy dalej jestem. Taka mała, widzicie tutaj organizacja szafy, zaraz wszystkie te rzeczy będę musiała wynieść do recyklingu. Tym bardziej, że zabierają, chciałam powiedzieć jutro, ale nie, jutro nie. W środę zabierają. Serio, ogólnie wyglądam jak wyglądam. Chciałam, wiecie, wyprostowałam wczoraj, wymyłam włosy, zrobiłam sobie fajny peeling na skórę głowy wczoraj. Wymyłam włosy, dałam odżywkę i sobie dzisiaj rano mówię, a wyprostuję, będę się lepiej czuła. Bo zawsze tak mam, że jak się jakoś nie do końca czuję, to wiecie, jak się pomaluję, jak włosy wyprostuję, to się lepiej czuję. Byłam też w pracy, ale no samopoczucie jednak nie jest dużo lepsze. Nawet przez to, że starałam się, żebym lepiej wyglądała, no ale widać, że nie udało się to. Dobra, odwracam Was w drugą stronę. No i oczywiście teraz wybaczcie ten bałagan tutaj i tak to wygląda. Zobaczcie, widzicie, tutaj mam popisane, jakie są herbatki. Położyłam je wszystkie na stojąco. Przypuszczam, że gdybym je tak kładła, to byłoby coś innego, ale spoko. Zobaczmy, zamyka się, no nie do końca. Wiecie przez co? Przez półkę i przez to. Także może jak trochę tutaj pozgniatam. Pokaż. Spoko. No i dużo lepiej niż, wiecie, jak stojące kartony tu albo w szafie, prawda? Czekajcie. Zabieram ja to i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Boże, to moje jakieś straszne wrzaski były w tej telewizji, także wyłączyłam. Także dobra, zabieram te książki. A już Wam też pokażę, jakie właśnie tam mam książki. Moi drodzy, mam tą książkę Glucose Goddess Metoda. Ona jest od Jessie i powiem Wam, że bardzo, bardzo fajna książka. Ja już mam ją około roku i powiem Wam, że super rzeczy tutaj są w niej napisane. Tutaj głównie chodzi o to, żeby nie dochodziło do takich gwałtownych skoków, także warta przeczytania. Później mam taką najnowszą książkę Thermomixa, 5 składników, jak widzicie. I tutaj właśnie też bym chciała powiedzieć, dzisiaj Wam pokazywałam, ogólnie nie planowałam tego, żeby cokolwiek mówić o Thermomixie, także mamy ofertę. Przy zakupie Thermomixa możecie kupić tą szatkownicę, co Wam dzisiaj pokazałam, za 25 funtów i do tego dostajecie za darmo książkę. Taka książka, ona jest taka fajna. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie dania mają tutaj tylko i wyłącznie 5 składników, takich głównych 5 składników, bo nie liczymy tutaj pieprzu i soli i tak dalej, i tak dalej. Na przykład mamy tutaj spacle, czyli taka pasta niemiecka, austriacka chyba. Zobaczcie, z sosem, <clears throat> jakim sosem? Z pieczarek. No i trzecia książka to jest oczywiście Jadłonomia. Kto ma jadłonomię? Kto korzysta z jadłonomii? Ogólnie uwielbiam. Widzę, że ona mi tak chyba dosyć pożółkła. Teraz nie kojarzę, czy ona była taka żółta, czy po prostu mi taka, czy taka jakość papieru, że pożółkła. Nie wiem, ale dobra, odkładam książki na miejsce, a stawiam tam, moi drodzy, tą herbatę.
Opa. Jak to przepięknie wygląda, widzicie? Wszystko ma swoje miejsce teraz. I mam kolejne postanowienie, mianowicie takie, że wykańczam te wszystkie herbaty z innych pojemników, bo już Wam pokażę. Mam jeszcze cały pojemnik tutaj. Mam jeszcze dużo sypanych herbat tutaj. To jest choroba, to już naprawdę jest choroba. I jeszcze, moi drodzy, mam, tą już dawno temu kupiłam, yerba mate i przypuszczam, że może ją jutro się postaram wypić zamiast kawy i zobaczymy, jak to mi będzie działała. Nigdy nie piłam yerba mate, takiej o, zwłaszcza takiej, widzicie, tutaj sypanej. Oczywiście ona jest, znaczy nie wiem, czemu powiedziałam, oczywiście ona jest z guaranu, która dodaje energii, wszyscy o tym wiedzą. I oprócz tego ona jest z granatem. Oczywiście nie mam tego takiej miski do picia yerba mate, takiej wiecie, z taką słomką. Ale poradzimy sobie bez tego. I wracając, moje takie przyrzeczenie, nie, jak to nazwać? Jak to nazwać? No obiecuję sobie, że nie kupię żadnej herbaty, dopóki nie wypiję tych. I teraz będę piła głównie te, no i tą z rana. I nie będę kupowała nic innego, co nie zmieści mi się w tamtym pojemniku. Jeśli tak samo jak ja kochacie herbaty, to napiszcie mi, jak wy to ogarniacie. Co prawda, wiecie, mogłabym zrobić tutaj miejsce w szufladzie i wszystkie powstawić, ale to też nie chcę. Ja nie lubię, jak one stoją. Jak one stoją w czym? W pudełkach. No i w takich brzydkich, nieatrakcyjnych opakowaniach. A jeszcze z takiego update'u, zobaczcie, jakie ja mam długie włosy. Ostatnio właśnie szłam, końcówki już muszę na pewno podciąć. Tak, o, myślę, że taki kawał by się dało ciachnąć. Może sama ciachnę. Ale ostatnio właśnie idziemy z dziewczynami na przerwę w pracy. I gdzieś tam się odbiłam sobie w szybie. I patrzę i mówię, Boże, ty moje drogie, czy ja mam takie długie włosy? Mówię do dziewczyn, pokażcie mi, jakie ja mam długie włosy. One mi normalnie dupy dotknęły. Także mam bardzo długie włosy. Kuźwa, angielska pogoda. Wychodziłyśmy z domu, było pięknie i słonecznie. Już się przyjaśniło, ale akurat tu, gdzie stoimy z Luną, to leje. <laughs> Wszyscy uciekają. Chodź szybko. No już, pójdziemy do domu, pani wytrze. No, pani się... O tak, no jeszcze co. Pani się jeszcze bardziej załatwi przed tymi wakacjami. Chodź, chodź szybko. Patrzcie, ile jest stokrotek, jak to pięknie wygląda. Gdyby nie ta butelka tam.
Takie sobie paznokcie wymyśliłam, moi drodzy. Ogólnie to nie wiedziałam, bo jeszcze nie używałam tych lakierów przedtem, jakie będą miały krycie. Także sobie zrobię tylko takie linie, ale krycie to jest po prostu boskie. Boskie. Ogólnie mam bardzo suche, chciałam powiedzieć stopy, nie stopy, nie, dłonie, ale tak to wygląda. Zrobiłam sobie po prostu bazę mam z innej firmy i tutaj sobie zrobiłam takie właśnie kreseczki. Także tak to wygląda moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie. Nie wiem, co wy myślicie.
Jak Wy je już teraz widzicie, to już jestem, moi drodzy, na pewno w Egipcie, albo już nawet wróciłam. Wiecie, że ja zawsze się boję hybrydy robić, chociaż mi się hybrydy trzymają 3-4 tygodnie, jakie robię, jeżeli tak długo przenoszę. Ale chciałam po prostu coś bezpiecznego, że nie daj Boże, coś mi zacznie odpryskiwać, no to właśnie tak to będzie wyglądało cały czas naturalnie. Ale muszę się pochwalić, że ostatnio moja klientka mówiła, klientka też znajoma, która przyszła po prostu tutaj też do mnie, to były równe 2 tygodnie i powiem Wam, że nawet nie było śladu od odrostu, bo tak ładnie zeszłam za skórki, także jestem na maksa, na maksa zadowolona i mam nadzieję, że mi dalej tak będzie dobrze szło. Ja Was pozdrawiam, bawcie się dobrze i dajcie znać, co myślicie o tym manikir. Na wakacje myślę, że w słoneczny dzień do opalonej skóry będzie to wyglądało rewelacyjnie. Buziaczki.
Where are you? Where are you?